Powitać. <clears throat> Farmer mówi. Wytłumaczam. No, u nas zima w pełni. Na kanale nic się raziwie nie dzieje. A więc se mówię, coś się będę cykał. Coś wam powiem. No, jak już mówiłem, u nas zima w pełni. Jak ostatnio widać na ostatnich vlogach. Mroźne dni. W dzień minus jedenaście, dwanaście, w nocy nawet minus dwadzieścia. No. A kurki zamknięte w takich mrozach. Nie wypuszczamy. Może podsumujemy stan obecny. U nas dwadzieścia jeden kurek. Taki miks. Coś tam są Hampshirki, New Hampshire kury, coś tam dwie brakelki. Jeden kogut brakel, jeden New Hampshire. Traktor naprawiony, to można tutaj sprawdzić na wideo. Ale jestem z tego zadowolony bardzo. Bardzo. Się sprawa powiodła. Kurde, świeci. Kurde. Oliwy powymieniane. O kurde, kurde.
No a <laughs> poza tym, poza tym plany. Jakie plany? Może, może powiem plany. Planów jest dużo. Planów jest bardzo dużo. Mamy sporo pracy takiej normalnej koło domu. No, ja mam w planie brony zrobić do traktora, żeby dobrze, żeby się łatwiej bronowało. Pług mam. Teraz jeszcze coś tam do tych ziemniaków. No i będzie zadowolenie. Oczywiście w tym sezonie, tak jak w zeszłym, e, siano kosy. A znowu link tutaj może. Co do kurek. Kurde, rekord. Albo fajna sprawa się robi. No bo pomimo tego, że temperatura jaka jest, to kurczę, ostatnio to miałem piętnaście jajek chyba. piętnaście jajek z dwudziestu jeden kur. To jak na zimę bardzo fajnie. Chyba tyle na dzisiaj. To dziękuję za obejrzenie.
One other thing.
No, samozřejmě zdravím české fanoušky. Budu se snažit některá videa nebo jejich části dělat taky česky. Musím přiznat, že těch polských fanoušků je většina, takže asi možná budu proto přizpůsobovat ten komentář jim.
Uh, one other thing.
Jeszcze jedną sprawę chciałem. Fajna sprawa. Kolejny projekt. To zobaczycie wszystko na kanale. To jest może taka niespodzianka. No i takie ostatnie pytanie jeszcze. To jest taka próba, to proszę, proszę wybaczyć niezgrabność. Ale trudno jest mówić na filmie. Więc jeśli Wam się podoba i jeśli e, chcecie kontynuować, to dajcie lajka, suba. Dobra, cześć.
There's just one other thing, sir.
Kurczę, zapomniałem jeszcze o jednej sprawie. Aktualnie rozpoczęliśmy lęgi. Szósty dzień teraz. trzydzieści cztery jajek, to zobaczymy, jaki będzie, jaki będzie wynik. Dobra, to teraz już wszystko. Cześć.